<clears throat> Ej, co robisz? Drapie mnie w gardle. Chrząkanie to paskudny nawyk społeczny, który jest całkowicie bezużyteczny. Złote porady MiziArt. Odcinek czwarty. Chrypka. Czas rozwiać mity, które blokują Twój rozwój i sprawiają, że Twój głos nie brzmi tak, jak powinien. <clears throat> I myślisz, że chrząkanie tu pomoże? Chrząkanie to bezużyteczny nawyk społeczny, który stosujemy po to, aby na chwilę ukoić drapanie w gardle. Tak? Zazwyczaj są to podrażnione struny, czy też śluzówki i wydaje nam się, że przez odchrząknięcie pozbawimy ich danego śluzu, czy też uśmierzymy to drapanie. Niestety, chrząkanie, podobnie jak rozdrapywanie strupków, choć chwilowo uśmierzy świąd, to dopóki drapiemy i zdrapujemy, dopóty rana się nie zagoi. I teraz jak możemy to rozwiązać? Po pierwsze, nie chrząkaj. Możesz się tego oduczyć. Po drugie, popij wodą. Wytrzymaj przez chwilę. Uwierz mi, że po czasie, gdy oduczysz się tego nawyku, życie stanie się piękniejsze, a ty zadbasz o swoje struny. Chcesz usłyszeć więcej praktycznych porad i przepisów na życie? Zaobserwuj i żyj znakomicie.